Brawo, brawo, ale ładnie wykonana jedenastka.
Pewnie i bezbłędnie.
Strzał w poprzeczkę, piłka odbiła się i wpadła z impetem do bramki.
Tak, trochę szczęśliwie, ale bardzo ładnie to wyglądało.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Ze środka wznawia grę Roma.
C'est parti, la Panenka. Est-ce qu'elle est dedans?
Elle n'est pas dedans. Elle est pas... Oui, elle est dedans.
Oui, elle est dedans.
Oh là là.
Oui, elle est dedans. Quel incroyable.